Taki potwór, że aż się nie zmieści w kadrze. Nie no, to jest jakieś chore po prostu. I teraz pytanie, czy jedna osoba jest w stanie to unieść? Nie zjedliśmy wszystkiego, zostało jeszcze trochę. Jesteśmy dzisiaj w Toruniu na szosie lubickiej, za moimi plecami K F C. Bijemy dzisiaj rekord Polski, zamawiamy największy i najdroższy kubełek w historii naszego kraju. Jest dzisiaj z nami specjalny gość.
Samuraj.
Tęskniliście za nim na pewno. Pomoże mi dzisiaj w zjedzeniu tego monstrum, tego potwora.
Ale jak pomogę? Ty mówiłeś, że mi go zamawiasz całego.
Samuraj, jeżeli zabraknie, zamówię ci drugi. Słuchajcie, dzisiaj bijemy absolutnie rekord. Coś, co jeszcze nie wydarzyło się na polskim YouTubie. Mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym, oglądając ten materiał, będziesz zaszokowany. A my już teraz bez zbędnego gadania zapraszam do przytulnego, ciepłego środka. Lecimy.
Przenosimy się. Ja przewiduję, że między sto czterdzieści, sto osiemdziesiąt chyba, że nas zaskoczą i będzie cena coś koło dwieście złotych. Jakby do, jak dołożą frytki, sosy.
Czyli mówisz... Czyli około dwieście złotych.
Do dwustu złotych w maksie jakoś.
Do dwustu złotych w maksie. No, Marcin, ile, ile strzelasz?
dwieście trzydzieści.
dwieście trzydzieści. Patrycja?
Dwie stówy.
Dwie stówy. A dzisiaj będziemy mieli takie nietypowe zamówienie, bo chcielibyśmy zamówić największy pojedynczy kubełek w historii K F C w Polsce. Ma być tak olbrzymi, jakby dało radę, żeby się z niego aż po prostu wysypywało. Taki potwór, że aż się nie zmieści w kadrze.
Taki wielki, proszę pani, kubełek.
Najdroższy kubełek w Polsce, pobicie rekordu, coś, co jeszcze się nie dokonało. Ta wizja tego już w mojej głowie zrodziła się jakiś czas temu. Był taki krótki film shorts, mieliśmy sto trzydzieści cztery złote, a teraz? No mam nadzieję, że to pobijemy. Słuchajcie, zamówienie już jest gotowe, więc zapraszam razem z nami. Ile? dwieście złotych za tego potwora? Nie no, to jest jakieś chore po prostu. I już tutaj podchodzę i patrzę. No nie, no to jest... To jest jakiś potwór, samuraj, co o tym sądzisz? Wow.
Wiesz co sądzę?
Tak.
Że ja go jednak nie będę jadł sam, ja się podzielę, bo ja nie dam rady.
Nie dasz rady?
Nie dam rady.
Ale wow, ale to jest gigant, słuchajcie. Ale to jest prawdziwy gigant. dwieście złotych za kubełek w K F C. To jest niesamowite. Móc pokazać naszym widzom coś takiego. A za chwilę sprawdzimy, co tam w środku się znajduje. Słuchaj, więcej to już się chyba na pewno nie dało. Tak mi się wydaje.
Po brzeg aż.
Aż zobacz, samuraj, tutaj, nie? Ale to jest potwór. Wow! I o takie kubełki na tym kanale będę walczył. I teraz pytanie, czy jedna osoba jest w stanie to unieść? Słuchaj, samuraj, no pytanie, czy dasz radę teraz, uwaga. Jak myślisz, ile to waży na oko?
trzy kilogramy? Minimum to trzy kilogramy waży, co?
Nie podnosiłem kubełka jeszcze samego, ale tak jest dwa kilo ponad.
dwa kilo. Ale to naprawdę jest, słuchajcie, potwór. Już tutaj jest niesiony. Już nadchodzi ta nasza Godzilla. Za chwilę będziemy jedli i sprawdzimy, ile jest tego wszystkiego na paragonie. sto dziewięćdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Tak prezentuje się nasz paragon, a tutaj wszystko to, co wchodzi w skład naszego zamówienia. I są wingsy, i jest, moi drodzy, też tutaj nóżka, i są bitesy, i są stripsy, są też cztery porcje frytek, jest też dolewka, ale słuchajcie, to jest chyba najdroższy kubełek, jaki w ogóle w swoim życiu widziałem. Na moje oko teraz, jak tak trzymam, to jest na pewno, na pewno powyżej dwóch kilogramów, znacznie powyżej dwóch kilogramów. Mniej więcej czuję, ile to waży. Nie, oczywiście nie mam tu wagi teraz w tym momencie, żeby to sprawdzić, ale nawet waga tutaj nie jest istotna. To chodzi, że po prostu już więcej składników się nie dało tutaj dodać. Słuchajcie, już więcej po prostu tu nie wejdzie. Każda następna część, która tutaj byłaby umiejscowiona, natychmiast by spadła.
Spadłoby.
Spadłoby, nie? Jak oceniacie, słuchajcie, powiedzcie teraz, jak oceniacie tego bydlaka. Tak czy nie?
No ja jestem na tak.
Tak, tak, tak.
Ojej, słuchajcie, naprawdę fajna sprawa. I stripsy.
Wszystko jest.
To teraz ja wychodzę z nim, przepraszam.
Bier. Gonić cię nie będę.
Przepraszam.
Do widzenia.
Lenia.
Zostawiłeś to i tak klucza.
Pa.
No właśnie, klucze.
I portfel. Ja się kartą zajmę, dzięki.
Żegnam.
Nara!
Pa.
Nara.
Nie, no śmiało, śmiało, bierzcie, no to...
No, no pokazuję ci po prostu, jakie ładne, no.
A to jest nóżka.
No nóżka, nóżka.
Nóżka.
Ja lubię nóżkę.
A tu są stripsy, tak? Ale tu jest naprawdę tego dużo. Słuchajcie, i stripsiki.
I frytasy.
Mm, mm.
Mm-hmm.
Mm, mm. Słuchajcie, dostaliśmy tutaj prezent. Bardzo, bardzo nam miło.
Milutko.
Dziękujemy za tak miłą obsługę. Patrycja, co o tym sądzisz?
No ja bardzo dziękuję. Ostatnio dostaliśmy Pepsi, była bardzo dobra. No a teraz kuponiki. Bardzo dziękujemy. Zostaliśmy miło ogłoszeni. Dziękujemy.
Słuchajcie, naprawdę tutaj w Toruniu na Szosie Lubickiej bardzo miła obsługa.
Najlepsza obsługa.
Najlepsza obsługa, słuchajcie, w mieście. No i tutaj czujemy się jak w domu. Na, możli- mo- dziękujemy za możliwość też nagrywania. Słuchajcie, dzięki temu ja mogę wam pokazywać coś na, na świeżo, a nie gdzieś tam w dostawie.
Tak.
I powiem wam, że tu chłopaki, dziewczyny dzisiaj, no to jemy. I widzowie na pewno będą ciekawi, czy nam to smakuje. Tak więc słuchajcie, no czas przejść do tej konsumpcji.
No jak zawsze.
No to lecimy. Nie ma jak to bajcik albo strips. No, samuraj pije doleweczkę, co tam masz?
No przecież tam jest
A Lipton zielony z lodem.
Lipton zielony z lodem. A jeszcze zostało nam tyle. Słuchajcie, tak więc już powoli, powoli naszą, naszą tutaj konsumpcję kończymy.
dużo.
Znaczy kończymy, jesteśmy w połowie jej. Ale, ale, ale co, dobrze doprawione dzisiaj skrzydeł?
Dobrze, bardzo dobre.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze dzisiaj doprawione. Powiem ci, że się postarała załoga. Też trzeba pochwalić. Zobaczcie, cieplutkie wszystko.
Tutaj sobie
Tak ładnie to wygląda. Wiecie, za co kocham K F C? Między innymi za to, że można dolewać bez limitu. Napiłem się, zabrakło, podchodzę i, o, i nikogo nie muszę pytać, żeby nalać sobie następną porcję. Za to kocham K F C, naprawdę. No i jak, samuraj, najadłeś się w końcu, czy nie?
Najadłem się tak, że bym najchętniej położył się tutaj i zasnął.
Tak?
No, klasyczny kubełek. Co mogę powiedzieć? Kubełek jak kubełek, czyli dobry.
Ale mina widzę, że uśmiechnięty w końcu.
A jak chłopie, jak ja...
O, o no i o to chyba chodziło. O to chodziło.
Ojojoj. Tak powiem.
Chcesz, Marcin, być?
Mogę być.
No, Marcin, jak smakowało?
Dobre, bardzo dobre.
Wypieszczone czy nie?
Wypieszczone.
Oj, powiem ci, że jeszcze zostało. A Patrycja? No właśnie, gdzie jest Patrycja?
Jestem tu. E, dla mnie spoko, chociaż szczerze mówiąc zjadłam trzy fragmenty i mnie pokonało.
Połowę zjedliśmy.
Bo było, no, ale to chłopacy, ja zjadłam dwie nóżki, jednego wingsa i odpadam, odpadam.
Ale ja też się najadłem.
Słuchajcie, naprawdę można dzisiaj było się najeść. Zobaczcie, ile nam jeszcze zostało. E, tak więc, no, trzeba będzie dojeść i za chwilę widzimy się na podsumowaniu. No i moi drodzy, czas na jakieś małe podsumowanie. Wychodzimy szczęśliwi, najedzeni i zadowoleni.
Najedzeni.
Słuchajcie, nie zjedliśmy wszystkiego, zostało jeszcze trochę. Zabieramy ze sobą do domu, żeby nie marnować jedzonka. No i wrażenia, wrażenia przede wszystkim, no nie spodziewałem się, że do jednego pojedynczego kubełka można włożyć tyle kurczaka. Słuchajcie, nie ma już praktycznie możliwości dopchać więcej.
Całą kurę nam tu dobrze wsadzili.
Tak, naprawdę, słuchaj, Samuraj, ja jestem pod wielkim wrażeniem to, co dzisiaj tutaj się stało w tym K F C. Rekord Polski pojedynczego kubełka, słuchajcie, dwieście złotych. Czy to dużo, czy mało, to już zostawiam wam do y, opinii. Natomiast dzisiaj jesteśmy zadowoleni. Chciałem tu pozdrowić y, całą obsługę na ulicy Szosie Lubickiej w Toruniu i panią kierowniczkę bardzo, bardzo miłą, y, która tutaj dla nas też zapewniła fajną, fajną obsługę. Dziękujemy. No i słuchajcie, rekord Polski. Dzięki naszemu kanałowi wy jesteście na bieżąco z takimi wydarzeniami. Pobijamy, przesuwamy kolejne granice specjalnie dla was. Samuraj, zadowolony na koniec?
Zadowolony i ja też wam dziękuję, bo dzięki wam mogę się najeść.
No i wi- no wiesz co, no nic się nie zmieniłeś przez te lata. Przyszedł chłop, chłop przyszedł raz się najeść za darmo i został z nami na zawsze.
Nie no, świruję oczywiście.
Słuchajcie, to jest coś pięknego. A my teraz żegnamy naszych kochanych widzów, dziękujemy, zapraszamy w przyszłości. Filmy codziennie, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, codziennie nowa produkcja. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy, cześć!
Hej!
Ekran końcowy i jak Patrycja na koniec, smakowało czy nie smakowało?
Smakowało, jestem najedzona full.
E, powiem wam jedno, my jesteśmy tak zadowoleni, że nad naszą głową wyrósł przycisk do subskrypcji, a po boku dwie poprzednie produkcje. Serdecznie zapraszamy i oczywiście widzów, co robimy?
Tak jest. Ukochujemy?
Pozdrawiamy.
<laughs> No dobra.
Trzymajcie się, pa!
Pa!
Dziękujemy!